Wiedźminie, muszę z tobą pilnie pomówić. To sprawa wielkiej wagi.
No i jak tam twoja rana?
Goi się dobrze, ale jeszcze przez jakiś czas mam się trzymać z dala od kłopotów. I prawdę mówiąc, jest to powód, dla którego chciałem z tobą porozmawiać.
Naprawdę chcesz, żebym wpakował się w kłopoty w twoim imieniu?
To się jeszcze zobaczy. Widzisz, jest pewna dziewczyna, właściwie dama. Wydaje mi się, że ktoś rzucił na nią zły urok. Albo jakąś klątwę.
Niech zgadnę. Z dnia na dzień stała się odległa i wyniosła, choć jeszcze poprzedniej nocy była zalotna i pełna powabu.
Żartujesz sobie? To poważna sprawa. Choć nie przeczę, że wspomniana dama jest bardzo bliska memu sercu. Boję się, że padła ofiarą złych czarów. I nie ma nikogo, kto mógłby jej pomóc.
A skąd pomysł, że chodzi o klątwę?
Zachowaj, proszę, dla siebie wszystko, co powiem. Normalnie nie byłbym tak niedyskretny, ale bardzo się o nią niepokoję. Vivienne unika ludzi i mimo, że jest najpiękniejszą spośród panien, trzyma mężczyzn na dystans. Ja postanowiłem uciec się do podstępu.
Czy podstęp przystoi rycerzowi?
Na wojnie? Tak. A miłość to przecież wojna. Zatem pewnego wieczora zaczaiłem się pod domem jej szwaczki. A gdy Vivienne wychodziła, wpadłem na nią niby przypadkiem i zaproponowałem, że ją odprowadzę. Przystała na to i z początku wszystko szło dobrze. Zgodziła się wracać dłuższą drogą. W końcu zaczęła nawet odpowiadać na moje próby podjęcia rozmowy.
Aż tu nagle...
Aż tu nagle z jej ust w połowie zdania wydobył się dziwny pisk. Stanąłem jak wryty, a ona zaczerwieniła się i rzuciła do ucieczki. Nie pobiegłem za nią wtedy. Ale jeszcze kilka razy próbowałem się do niej zbliżyć, bo chciałem się dowiedzieć, co się dzieje. Bałem się, że wpadła w jakieś kłopoty. Zauważyłem, że nocą często wychodzi do lasu. Spaceruje po polanie niedaleko sadzawki. Czasem próbowałem iść za nią, ale gubiłem ją za każdym razem. Jakby rozpływała się w powietrzu.
A może po prostu miała chore gardło?
Nie zawracałbym ci głowy, gdybym uważał, że ten dźwięk był naturalny.
Zauważyłeś u niej jeszcze jakieś inne objawy?
Nie, od tamtej pory mnie unika. Ale ludzie plotkują.
Co mówią?
Że jest skryta, że nikt jej nigdy nie widział po zachodzie słońca, że potrafi nagle zniknąć.
Nadal nie widzę w tym nic niezwykłego. Opowiedz mi więcej o Vivienne. Kim jest? Skąd pochodzi?
Jest dwórką jaśnie oświeconej. Jej matka też była dwórką, a ojciec rycerzem. Tyle udało mi się dowiedzieć. Ale księżna złości się, gdy o nią wypytuje. Vivienne spędza dnie za murami pałacu. Ale mamy szczęście, bo została patronką tegorocznego turnieju. Każdy uczestnik będzie mógł z nią porozmawiać.
To mamy raczej spory problem. Nie jestem uczestnikiem.
Wszystko już sobie przemyślałem. Zajmiesz moje miejsce i będziesz miał szansę z nią porozmawiać. Bardzo mi zależało na wygranej w tym turnieju. Ale dla Vivienne zrobię wszystko.
Na czym dokładnie polega ten turniej?
To największe wydarzenie roku. Rycerze z całego świata zjechali się i będą walczyć o najwyższą nagrodę. Ale przede wszystkim o chwałę. Będzie jazda konna, strzelanie i walka piesza. Zakwalifikowałem się pierwszy raz i miałem wielkie nadzieje związane z tym turniejem. Ale
Tak, wiem. Wszystko dla Vivienne. Dobrze. Zajmę się tą sprawą. To brzmi dość ciekawie.
jestem twoim dozgonnym dłużnikiem. Teraz tylko musimy się upewnić, że nie odpadniesz z turnieju, dopóki nie spotkasz się z Vivienne.
To znaczy?
Czy mógłbyś mi najpierw pokazać, jak strzelasz, jeździsz konno i fechtujesz? Musisz poznać zasady turnieju i nauczyć się, jak je stosować w praktyce. Nie chodzi o to, że nie wierzę w twoje umiejętności, ale każdy przecież musi ćwiczyć, nawet Wiedźmin. Poza tym turniejowe konkurencje na pewno się różnią od tego, z czym masz na co dzień do czynienia. Przede wszystkim wyścigi. To od czego zaczniemy?
Możemy zacząć od strzelania, jak wolisz.
Chodź ze mną. W konkurencji strzeleckiej zmierzysz się z innym zawodnikiem na punkty i na czas. Wygrywa ten, kto pierwszy trafi we wszystkie swoje cele.
Mam nadzieję, że pójdzie mi tak łatwo, jak temu Kupidynowi, który ustrzelił ciebie.
Wal w czerwone. Jeszcze raz?
Wystarczy tego strzelania.
Dokąd teraz? Jak chcesz znać moją opinię, to na twoim miejscu ćwiczyłbym przede wszystkim na torze wyścigowym.
Możemy poćwiczyć jazdę konną. Płotka się ucieszy.
Dobra. Chodź ze mną. Wyścig turniejowy różni się od innych wyścigów, w których mogłeś już brać udział. Nie będziesz miał żadnych przeciwników.
To co to za wyścig?
To wyścig z czasem. Prawdziwy tor zaczyna się na arenie i biegnie dalej przez błoń. Kończy się z powrotem na arenie, a ćwiczebny tor wyścigowy dla rycerzy jest za areną. Teraz tam pójdziemy. Wszystko gotowe. Tylko słuchaj, bo to jest naprawdę niełatwe. Na trasie są rozstawione kukły i tarcze. Kukły możesz ciąć mieczem, a do tarcz strzelać. Wtedy zostanie ci doliczony dodatkowy czas. To może nie brzmi skomplikowanie, ale wierz mi na słowo. Widziałem już niejednego rycerza, który sromotnie przegrał tę konkurencję. W prawdziwym wyścigu wzdłuż trasy będą stali sędziowie i podliczą twoje punkty. Ale na razie możesz jechać bez tremy. To jak? Wystarczy już? Czy chcesz pojechać jeszcze raz?
Co mi szkodzi? Nic nie tracę. Trening czyni mistrza. Dalej!
Wolniej.
Pojedziesz jeszcze raz? Mogą rozstawić nowe kukły.
Wystarczy. Nie chcę zmordować konia przed prawdziwą gonitwą.
Dokąd teraz?
Z chęcią się rozruszam. Czemu nie?
Doskonale! To będzie walka piesza. Jeden na jednego. Każdy tutaj ćwiczy inny styl. Na przykład Rainfarn walczy halabardą. Chodź ze mną. Będziesz walczył w drużynie z innymi rycerzami. Takie starcie symuluje prawdziwą walkę podczas bitwy. Na koniec stoczysz pojedynek, który zadecyduje o twoim miejscu na podium. Zawsze najbardziej lubiłem pojedynki, ale teraz mogę myśleć tylko o Vivienne. W sumie to dobrze się składa, że mnie zastąpisz. Czuję, że nie mógłbym się skoncentrować. Stań na środku pola ćwiczebnego. Któryś z rycerzy cię wyzwie.
Mniej gadania, więcej walki. Cnotliwe to i godne, Wiedźminie, żeś na wezwanie księżnej pani przybył.
Kodeks rycerski nakazuje doskonalić się.
Giniesz, łapserdago! Bez litości!
Walczyłeś kiedyś z Wiedźminem?
Chcesz jeszcze trochę poćwiczyć walkę?
Wystarczy mi. Wybacz szczerość, ale najprostsze wiedźmińskie zlecenie wymaga dużo więcej umiejętności niż taka walka.
Idź teraz do namiotu rejestracyjnego. Honor honorem, chwała chwałą, ale w papierach wszystko musi się zgadzać.
Postępuj rozważnie.
Ileśmy się natrudzili z tą Hanzą Czteropalcego, a tu patrz, przyjechał Wiedźmin i raz, dwa się uporał z tymi
Cześć, Geralt.
Słyszeliście, że po porcie biega jakiś wariat i kupców gołą puszką straszy?
Mam najlepsze ceny po tej stronie Jarugi!
Słyszałam o tym.
A gdzie mąż ma ręki?
Remedium na problemy tu są to powrót do dawnych obyczajów, a nie dwa miecze.
Witaj. Chcę się zgłosić do turnieju.
Naturalnie. Najpierw załatwmy formalności. Na prośbę Guillaume'a zbadałem twoją historię pod kątem heraldyki.
Jakie rezultaty przyniosły twoje badania?
Z moich ustaleń wynika, że możesz wystąpić jako Geralt z Rivii
A to niespodzianka.
lub jako wielmożny Ravix z Czteroroga. Nie co roku zdarza nam się uczestnik, który może się poszczycić aż dwoma herbami. Które miano wybierasz?
Ciekaw jestem, czego się dowiedziałeś o Geralcie z Rivii.
W roku 1267 niejaki Geralt, członek cechu wiedźmińskiego, został pasowany na rycerza przez królową Mewę i mianowany Geraltem z Rivii. Była to nagroda za specjalne zasługi odniesione w bitwie o most na Jarudze. Zakładam, że waszmość wie, o jaką bitwę chodzi.
To były czasy. We dwóch z Cahirem poprowadziliśmy garstkę Nordlingów przeciwko nilfgaardzkiemu oddziałowi. Wygraliśmy bitwę, bo koniecznie musieliśmy się przedostać na drugi brzeg rzeki.
Rawix z Czteroroga? Jak się do tego dokopałeś?
Tutaj w Toussaint traktujemy heraldykę poważnie. Jedna wizyta w książęcych archiwach wystarczyła, żeby zdobyć wszystkie potrzebne dane. Pod mianem Rawix z Czteroroga wystąpiłeś na uczcie z okazji 15. urodzin królewny Pavetty, córki królowej Calanthe z Cintry.
Zgadza się. Nazywam się Geralt. Nie będę występować pod pseudonimem.
Możesz wziąć tarczę ze swoim herbem.
Jestem Wiedźminem. Wiedźmini nigdy nie walczą, używając tarcz.
Ale kto mówi o walce? Tarcza to symbol uczestnika turnieju. Możesz ją zabrać na pamiątkę.
W takim razie dziękuję.
Czy ktoś już cię instruował na temat wyzwań turniejowych, nagród i składania przysięgi? Jeśli nie, niechaj mi będzie wolno opowiedzieć ci o wszystkim.
Guillaume wspominał o konkurencjach, ale chciałbym mieć jasność.
Jakże chwalebny pęd do wiedzy. Są trzy konkurencje. Strzelnica, gdzie zmierzysz się z przeciwnikiem. Potem jazda konna na czas. Celne strzały do tarcz i trafienia w manekiny sprawią, że zostanie ci doliczony dodatkowy czas na ukończenie gonitwy. Na końcu walka drużynowa na arenie i wreszcie ostateczny pojedynek z zeszłorocznym czempionem. Wyniki każdej konkurencji będą na bieżąco podawane na tablicy przed moim namiotem, więc zawsze można sprawdzić, kto w danej chwili prowadzi.
Wygodne. Nie ukrywam. Kwestia nagród bardzo mnie ciekawi.
Za każdą wygraną konkurencję zwycięzca otrzymuje trofeum. Laureat wszystkich konkurencji stanie do ostatecznej walki o chwałę i najwyższą nagrodę tegorocznego turnieju. A ten, kto pokona zeszłorocznego czempiona, dostanie nagrodę główną. W tym roku jest to miecz, który zostanie wykuty specjalnie dla zwycięzcy przez samego Corneliusa z Asengardu, słynnego mistrza płatnerskiego. Jaśnie oświecona sprowadziła go aż z Nazairu.
Mówiłeś coś na temat przysięgania?
Zgodnie z naszym obyczajem, rycerze wybierają sobie treść przysięgi, która będzie ich wiązała na czas całego turnieju. Ślubują na coś, co reprezentuje ważną dla nich cnotę.
Mam wrażenie, że wiem już wszystko na temat rycerskich turniejów.
Wyśmienicie, wyśmienicie. W takim razie, na co chcesz przysiąc?
Przysięgam na podwiązkę jaśnie oświeconej, że będę walczył z poszanowaniem cnót rycerskich.
Niech bogowie wspierają cię w twoim postanowieniu. Podpisz tu, proszę, i wypełnij te dokumenty. Z mojej strony to już wszystko. Za wstawiennictwem Guillaume'a dostajesz zbroję turniejową.
Błyszcząca.
Zostanie ci także udostępniony osobny namiot na czas trwania turnieju. Namiot jest niedaleko areny. Powodzenia!
Cześć, będę miała siostrzyczkę.
Kogoś szukasz?
Prażone gruczoły endriagi, psie skrętki!
Tra la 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 la.
Kupujcie póki gorące! Koreczki ze świńskiego ucha! Ptasie języki! Tylko u mnie! Napijesz się czegoś?
A, urodzić się kusą, to urodzić się pod szczęśliwą.
Ostrożnie, przyjacielu. Ja to najbardziej lubię, jak strzelają.
Nie robić zbiegowiska!
Rycerza Miltona to ponoć ta bestia w pancerzu zeżarła.
Mistrzu Wiedźminie, nie szukacie kogo do terminu?
I teraz wszyscy medycy się boją, żeby ich do leczenia zgagi nie porwano. Gdzie mnie tu?
Geralt, a niech mnie! Postanowiłeś zostać błędnym rycerzem?
Żarty na bok, ja tu pracuję. Też bierzesz udział w turnieju?
Ba, będę się mierzył na kuszę z Reinfarnem Zatre. Widziałem go przed chwilą. Strasznie jest zajęty. Faszeruje sobie nohal fistechem, jakoby dla polepszenia koncentracji.
To chyba sprzeczne z zasadami.
A kto Nilfgaardczykowi zabroni? Posłuchaj, Geralcie, mam dla ciebie informację. Twój pojedynek strzelniczy wypada o takiej porze, że będziesz miał słońce w oczy.
Nie robi mi to specjalnej różnicy.
Ale przyjemności pewnie też nie sprawia. I tak musimy czekać, więc zagraj ze mną w gwinta. Wygrasz, to się z tobą zamienię. Jestem południowcem, słońce mi nie wadzi.
Nigdy nie odmawiam partyjki gwinta.
Gratuluję. W takim razie zamieniamy się. Czas szybko minął, zaraz powinna zjawić się panna Vivien. No, ruszam do boju pierwszy.
Powodzenia.
Bądźcie pozdrowieni, rycerze. W tym roku przypadł mi zaszczytny obowiązek patronowania turniejowi. Walczcie godnie, abym mogła któregoś z was uhonorować najwyższą nagrodą. Złożyliście wasze przysięgi, przygotowaliście ciało i ducha. Nadszedł więc czas, by stanąć w szranki.
Przed wami Horm Akerspark, to książę prosto z Mecht, brat mości cesarza i pierwszej wody śmiałek. Za cel obierze tylko niebieskie tarcze. Przeciwko niemu nowy, szerzej nieznany pan. To Wiedźmin Geralt z Rivii, niech się pokłoni nam. Jego celem będą tylko czerwone tarcze.
Niech zwycięży najlepszy!
Imć Geralt już ustrzelił ponad połowę celów. Czy uda mu się dotrwać? Czy przegra, tak jak wielu? Zawodnik Geralt z Rivii. Wspaniały Geralt z Rivii pokonał przeciwnika, roztarł go w pył i miazgę, zawstydził jak grzesznika.
Oto nagroda. Kusza zdobna w twój znak herbowy. Gratuluję.
Dzięki, pani. Możesz mi powiedzieć coś na temat pozostałych nagród?
Nie mogę poświęcać ci więcej czasu niż innym uczestnikom. Mam tu obowiązki. Wybacz.
Wyczuwam bardzo silne drżenie medalionu. A to może oznaczać tylko jedno. Magię.
Używam perfum wykonanych przez czarodziejkę. To pewnie dlatego.
Przegrać z takim przeciwnikiem to jak wygrać. Przyjmij i moje gratulacje.
Dziękuję.
Dobra robota! Ja tymczasem dowiedziałem się, który namiot należy do Vivienne. Może znajdziesz w nim jakiś ślad.
Miałeś rację, że Vivienne jest w jakiś sposób zaklęta. Wyczułem to, gdy otwierała turniej.
W takim razie nie mamy czasu do stracenia. Chodźmy.
Tak. Pójdziemy teraz.
To jej namiot. Rozejrzyj się w środku. A jak ktoś będzie nadchodził, zahukam jak sowa.
Wyraźne ślady pazurów. Cokolwiek je zostawiło.
Ach, dobra Geralt.
Miało spore rozmiary.
Oczy twe jak gołębice, jak wstążeczka purpury wargi twe.
Słoiczek maści maskującej.
Piersi twe jak...
Bardzo silne działanie magiczne.
Ubrania są wyłącznie ciemnozielone i złote. Widać nie tylko Jen ma obsesję kolorów. Wyraźne ślady pazurów. Cokolwiek je zostawiło. Miało spore rozmiary. Sole naezańskie. Ha. Można z nich robić okłady.
Ktoś idzie. Szybko.
Miałeś zahukać.
Potem pogadamy. Musimy teraz wracać na turniej. Już czas na drugą konkurencję.
Panowie, czego szukacie w namiocie damy? Natchnienia? Poszli mi stąd!
A co tam robiliście?
My w sprawach turniejowych. Nic ważnego.